Witam, nazywam się Mateusz Mazur, znany jako UsiorM, a dzisiaj kolejny filmik. Będzie on dotyczył mikrofonu Zalmana zm-mic 1. Wygląda on właśnie tak. Słyszałem dużo dobrego o tym mikrofonie, przede wszystkim, że ma bardzo dobre łapanie dźwięków. Także jest on niby high-endowy, tak się reklamuje, że to jest po prostu najwyższej klasy mikrofon, niż takie podstawowe, co możesz kupić za tą samą cenę w sumie, za 20-25 zł. No wiadomo, nie zastąpi to mikrofonu bardzo znanej firmy, jakim jest Blue, ale jestem ciekaw po prostu, jak ten mikrofon będzie się sprawiał ze mną. Czy będzie łapał mnie normalnie, jak to będzie łapał i ogólnie właśnie przetestujemy ten mikrofon, bo zamierzam go używać do kręcenia moich materiałów. Wiadomo, z kamerki to jak słychać, tak słychać. No, jestem średnio zadowolony. Mam nadzieję, że ten mikrofon mnie nie zawiedzie. Jeżeli jednak, to go <laughs> wyrzucę do kosza. No to zaraz próbka dźwięku.
No i właśnie testujemy, jak prezentuje się właśnie ten mikrofon Zalman ZM1 Mic. zm-mic 1, <laughs> przepraszam. Mic 1. Oprócz tego zapomniałem dodać, że ten mikrofon ma aż 2 metry kabla. To jest bardzo pożyteczne i może się przydać, na przykład gdy nagrywam z konsoli, oddalę się i zobaczymy ogólnie w praniu, jak to wyjdzie. No tak jak wspominałem przed kilkoma dniami, mam jeszcze chrypkę, bo jestem przeziębiony, ale postaram się po prostu mówić w miarę wyraźnie. Wiem o tym, iż jest ciężko mnie momentami zrozumieć, ale oczywiście się staram. No i ogólnie dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejne filmiki już niedługo. No to strzałka.